I, i nie wiem, czy wiem, ale wiem.
Spróbujmy.
To jest y, utwór Lato, zespół nie swoi, tylko sami.
Wakacyjna Jola Praszyńska. Zapraszamy na równie gorący odcinek.
Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Lato, lato, zaufaj mi, przygoda szybko skończy się. Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Lato, lato, zaufaj mi, przygoda szybko skończy się.
Kocham cię Polsko. Piątek, dwudziesta pierwsza piętnaście.
Pani Wiolu, aktualności dopiero za pół godziny.
Już od pierwszego czerwca aktualności o osiemnastej. Właściwy program o właściwej porze.
Witam wszystkich sympatyków Śląskiej Listy Przebojów Telewizji Katowice. Oglądajcie nas w każdą sobota o szesnastej pięćdziesiąt.
Sponsorem programu jest S K, organizator koncertów i wydawca płyt. w w w kropka s k music kropka p l. Sponsorem programu są Termy Podhalańskie w Szaflarach.
Nauka jest najlepszą inwestycją, dlatego idź do szkoły. Sięgnij po wiedzę.
Uważasz, że jest za późno na naukę? Nieprawda. Człowiek uczy się przez całe życie. Sięgnij po wiedzę.
Jeżeli chcesz pracować i awansować, to nie pozwól, by inni cię wyprzedzili. Sięgnij po wiedzę.
Bezpłatna edukacja dla dorosłych mieszkańców województwa śląskiego. Więcej na w w w kropka sięgnij po wiedzę kropka p l.
Jest lepszy sposób. Audispray rozpuszcza woskowinę, delikatnie czyści ucho. Audispray dla zdrowia uszu.
A dla mnie Audispray Junior!
Minęła szesnasta, Marek Durmała, witam Państwa, zapraszam na aktualności. Stabilizuje się sytuacja powodziowa w województwie śląskim.
Druga fala powodziowa minęła już województwo śląskie. Cały czas trwa jednak walka z wodą zalewającą niektóre miejscowości z powodu uszkodzonych wałów. W wielu miejscach trwa także wypompowywanie wody z wielkich rozlewisk. Nadal stan alarmowy przekroczony jest w dziesięciu miejscach. Mimo to odwołany został alarm przeciwpowodziowy, bo intensywne opady deszczu ustały. Powódź odnowiła spór o wały przeciwpowodziowe i zbiorniki retencyjne. Mają chronić mieszkańców przed wodą, ale najpierw muszą powstać. Nie chcą ich mieszkańcy, którzy później sami są zalewani przez wielką wodę. Po powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku były plany budowy zbiorników i wałów przeciwpowodziowych. Wiele z nich nie powstało ze względu na upór właścicieli ziemi. Teraz ma się to zmienić za sprawą specustawy przygotowywanej w Sejmie. Biuro Lustracyjne Instytutu Pamięci Narodowej skierowało do sądu wniosek o wszczęcie postępowania lustracyjnego wobec profesora Jana Iwanka, dyrektora Instytutu Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu Śląskiego. Według I P N profesor złożył niezgodne z prawdą oświadczenie lustracyjne, a w czasach P R L był tajnym i świadomym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Mają zaledwie po kilkanaście lat, a za sobą nawet kilkuletni kontakt z narkotykami. By zniechęcić młodzież do sięgania po takie używki jak marihuana, amfetamina czy ekstazji, na Śląsku ruszyła kampania katowickich policjantów Stop Narkotykom. W spocie promującym kampanię wystąpili znani artyści Renata Przemyk i Maciej Kot.
To był skrót wydarzeń. Więcej informacji, pełny obraz dnia już o osiemnastej w głównym wydaniu aktualności w programie trzecim. Polecam. Do zobaczenia.
Sportowy Flesz rozpoczynamy od doniesień z Górnika Zabrze. czterdzieści osiem godzin po powrocie do Ekstraklasy już wiadomo, że w drużynie czternastokrotnego mistrza Polski wielkich wzmocnień nie będzie. Co nie znaczy, że nowi gracze nie pojawią się wcale. Pierwszym ma być napastnik M K S-u Kluczbork Waldemar Sobota, znany przede wszystkim z gry w Odrze Opole.
Jest to zawodnik, którym jesteśmy zainteresowani. Natomiast no, nie jesteśmy jedynym klubem, który się interesuje tym młodym, perspektywnym zawodnikiem. Na pewno plusem jest to, jakby po naszej stronie, że jesteśmy Górnikiem Zabrze.
Grzegorz Wagner dostał pracę obok domu. Poprowadzi mistrzynię Polski siatkarki Aluprofu Bielsko-Biała. Dziś był na kursokonferencji trenerskiej na Katowickiej Akademii Wychowania Fizycznego. Z nami podzielił się pierwszymi wrażeniami po podpisaniu kontraktu i tym, czy nie obawia się samodzielnej pracy z kobietami.
Nie, no, gdybym miał obawę, to bym, to bym, nie, to, to, to bym, to bym się na to nie, nie decydował. Także nie no, to jest, to jest kolejne wyzwanie i ja myślę, że a, trenować taki klub jak B K S z takimi zawodniczkami to, to zaszczyt.
Jutro na Śląsku i w Zagłębiu siłacze pokażą swą wielką siłę. W Zabrzu będą strongmeni, a w Zawierciu będzie wrestling. Pokazy z pozoru śmiertelnie niebezpiecznych zapasów w ringu przybyły do nas wprost ze Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, czy podbiją naszą publiczność.
Z wrestlingiem zetknąłem się w latach siedemdziesiątych, kiedy po raz pierwszy pojechałem do Stanów Zjednoczonych i tam rzeczywiście ten wrestling jest bardzo popularny. Codziennie w sumie oglądałem to w telewizji. Byłem zachwycony sprawnością tych olbrzymów.
Raz, dwa, trzy i...
Panie kierowco, mógłby pan włączyć telewizor? Zaraz się mecz zaczyna.
Niczego nie obejrzycie.
To może posłuchamy w radiu.
Niczego nie posłuchacie.
Czy mogłaby pani włączyć telewizor? Chcemy z mamą obejrzeć bajkę.
Wy też niczego nie obejrzycie. Niczego nie obejrzą. Niczego nie posłuchają, gdyż firmy nie opłaciły abonamentu radiowo-telewizyjnego. Zgodnie z ustawą o opłatach abonamentowych, firmy mają bezwzględny obowiązek opłacania abonamentu za każdy posiadany odbiornik radiowy i telewizyjny. Również za te zainstalowane w samochodach służbowych. Sprawdź, czy twoja firma płaci.
Politycy się wezmą, nie miejmy złudzeń.
Są ambicje, twarde dążenia.
To wszystko się zgadza.
Czułości rzadko się zdarzają w takim twardym świecie jak polityka.
Naprawdę możemy rozmawiać ze sobą szczerze, otwarcie i po ludzku.
Od poniedziałku do piątku o osiemnastej dwadzieścia pięć zawsze nowy, gorący temat. Dwójka poleca.